Reprezentanci klubów siatkarskich z całej Polski rywalizowali w weekend w hali sportowej Szkoły Podstawowej numer dziewięć na Zatorzu w kategorii czwórek. Ogólnopolski turniej minisiatkówki odbywa się w Lesznie od sześciu lat i cieszy się dużym zainteresowaniem wśród klubów siatkarskich. W sobotę pod siatką stanęły dziewczęta, w niedzielę chłopcy. U K S Dziewiątkę Leszno reprezentowały dwie damskie i aż pięć męskich składów. Trenerem wszystkich drużyn jest Jarosław Borowski. Sobotni turniej dziewcząt wygrały zawodniczki U K S Dziewiątki Leszno. Drugiego dnia na najwyższym podium stanął zespół chłopców z Krzeszyc. Nad przebiegiem turnieju czuwali sędziowie Wielkopolskiego Związku Piłki Siatkowej. Dla zwycięzców przygotowano okolicznościowe puchary, nagrody, a dla wszystkich uczestników medale, koszulki i poczęstunek. Turniej został dofinansowany z programu Mikrogranty, którego operatorem krajowym jest Fundacja Orły Sportu. Program finansowany jest ze środków Funduszu Rozwoju Kultury Fizycznej, których dysponentem jest minister sportu i turystyki.